Szanowni Państwo, dzisiaj przekonamy się, jak smakuje fajrant. Smak fajrantu. Fajrant mocny. Jak Państwo widzą, jestem po pracy. W tym momencie już odpoczywam. I to jest to właśnie, proszę Państwa, bo na wszystko jest czas. Jest czas smutku i czas wesela, czas pracy, czas odpoczynku i, i w tym duchu właśnie proponuję tę przygodę. Oczywiście to nie musi być po pracy, bo można też w przerwie w pracy. Tylko no wtedy trzeba do kibla na przykład wyjść, <clears throat> Powie- uprzedzić współpracowników, że no tam ten na dwójeczkę, nie, że dłużej was nie będzie. Zamknąć się i, i to wtedy też można, tylko no to wtedy nie jest fajrant, tylko to jest taki przerwant, prawda? Ale, ale też, też mocny. Spróbujmy. Zdrowie wszystkich odpoczywających po ciężkiej pracy. No, ma smak lekko winny. I to jest dobrze, bo to nie, nie jest taki landrynkowy. Zobaczmy, jak tam posmak. No tutaj jest napisane na etykiecie, że ma smak gorzki. No zostawia taką lekką goryczkę, ale to jest, to jest nawet zdrowe, no. Proszę Państwa, która, która praca, która wykonana w tym życiu praca nie pozostawia pewnej goryczki. <clears throat> Czasem nawet pozostawia gorycz. Czasem nawet pozostawia bardzo mocne niespełnienie. Czasem nawet praca potrafi jakąś depresję po sobie pozostawić. Czasem to się nawet, proszę Państwa, odechciewa żyć. Dziękuję.